Siemanko, z tej strony BlackNinja. Witam was w nowej serii z gry Sons of the Forest. Także co? Sons of the Forest, czyli sequel pierwszej części The Forest. Gra, która była przeze mnie mocno oczekiwana, a bardziej może wyjście z wcześniej wersji w sumie, bo jak planowałem wcześniej, ograłem tą grę dopiero po wyjściu pełnej wersji, także o tej grze nie wiem w sumie kompletnie nic. Jedynie co widziałem do trailer, tak naprawdę. Nie widziałem żadnych gameplayów, nic kompletnie. Jak sama nazwa mówi, prawdopodobnie wcielimy się tutaj w scenę głównego bohatera poprzedniej części. Za grę odpowiedzialny jest oczywiście Endcoin Games Limited, a koszt tej gry na Steam bez promki wynosi około 140 zł. Także bez przedłużania, myślę, że zaczniemy przygodę. Nowa gra. No, oczywiście normalną wybiorę, nie będę szalał ani spokojnie tylko trybu wybierał. Lecimy, troszeczkę będzie wczytywać. O, i jesteśmy. Kimś halką lecimy. Ciekawe, z jakiego powodu lecimy w sumie do lasu. Co tutaj mamy? Edward Pufton. Ha, szukałem zaginionego, no dobra. Gdzieś tam nikogo żywego. No dobra. I próbuję ogólnie znaleźć. Barbara Pufton. Virginia Pufton. Okej. I zaginęli tutaj. No dobra. Like the Dangerous Demons. Ożeż kurde, napierdzielają w nas. Tutaj w nas napierdziela. Się odpierdziela tu. Przy powietrzu? Chyba na drzewie zawisłem. I guess.
No i... Jep. Nie wiem, czy on to przeżył. Też spadliśmy. <laughs> Okej. Ale żyjemy. To jest.
Now who invited you here?
Kim ty jesteś? Okej. Po prostu do tego ogłuszył. Jest to, że nie zabił, tylko ogłuszył. A persona, nie wiem kto to w sumie jest. Gdy się dowiemy tego. Open emergency only. Okej. O, czy już jesteśmy? Dobra. Coś tu leży w ogóle. Ale chyba nie żyje. Jeszcze ktoś leży, ale on żyje chyba. Dobra, pomogę ci. Kolego. Troszeczkę chyba dostał głowę, coś czuję. No. Kelvin. Tak ma na plakietce. Reaguje na tego ruch. Powiedzmy. Podążaj za mną, zdobądź. Ha. Czy ja mogę za pomocą kartki ci kazać coś zrobić? Zdobądź, powiedzmy. Możesz patyki zdobyć? I upuść tutaj, daj mi. Podążaj za mną. No możesz w sumie tutaj upuścić, dobra. I co, pozbierasz mi patyki i mi tu dasz, tak? Okej, po prostu przykleję na niego. Nie wiem, jak ja przykleiłem bez skleju, taśmy, a nic, ale dobra. O, i rzeczywiście... O, rzeczywiście idziesz pracować. O. To jest spoko. Będzie pomagał tutaj. Mimo że to rozgrywka solo, to i tak mam kompana. To jest miłe. O, tym razem nie rozwalam siekierą, kurczę, tylko rozwieram ręcznie walizki. To jest ciekawe. Weź mi wal ten kamień, po co mi go trzymasz?
Tarcza, okej. No, czyli na początku zaczynam ci standardowo do przeszukiwania walizek. No dobra. Niechaj będzie. To jest. Klik. A mogę to położyć tutaj. Flary, dobra. Boczniak mikołkowaty zebrano. Nie wiem, czy on jest dobry, czy trujący. Ale spoko, weźmiemy go sobie. A mogę duże kamienie zbierać i mogę je kłaść. No dobra. Ekwipunek. Wow! To za... Dodaj przedmioty do maty, aby otworzyć lub połączyć. Aha. Ciekawie. Dobra, żarówka, pakiet... Do karabinu mam amunicję, jedną sztukę. Połącz. Mogę rzeczywiście... Aha, i podświetlaj mi, co mogę włożyć jeszcze. W sensie no. Takie kreski są, co nie pasuje zbytnio do tego. No dobra. Rozumiem. Nawet nie mam patyków, ani nic on miał chyba zbierać. Nie, zbierał rzeczywiście. Patyczków, nawet nie wiem, gdzie on polazł w sumie. Ale dobra, wezmę sobie. Przydadzą się na pewno. Patyczki, patyczki. Dobra. Ja mogę zrobić coś podstawowego, chociaż z patyków? Gdzie te patyki w ogóle ja mam? Uuu, tu jeszcze walizki jakieś. Aha, i tu są te granaty, co znalazłem. Plecak, dodaj przedmioty. A, to te pewnie z quick sloty, co wtedy, dobra. Wreszcie wykonała włócznia. Nawet mi poleca, co zrobić chyba. Nożyka, dwóch patyków, które nie wiem, gdzie teraz są. Tu mam coś, nie. Gdzie mam? O, tu mam patyki, ja pierdzielę. Ile to mam tej rzeczy? Jak to jest fajnie rozłożone w ogóle tak. No dobra, i jeszcze taśma. O, i mam... O! Nie robi się od razu, tylko tak pokazuje, jak robi dosłownie. No dobra. Możesz mi w sumie to dać do quick slotu? O, na przykład. Aha, czyli tutaj już nie kraftuję, tylko po prostu okej. W ten sposób. Już mam w quick slocie? Nie. A, nie wiem jeszcze, jak tutaj działają quick sloty. Może się zmieniło mocno. Gdzie ja mam w ogóle tą włócznię? Tu. Dobra, daj mi ją. Mamy już pierwszą jakąś coś do obrony, w razie czego. Jakichś tych niebezpieczeństw.
Albo łapania króliczka, który niestety jest dość szybki. Jak się tu rzucało? Prawe, dobra. Ty tego zbierasz? Czy ja mam... Jeszcze mogę zbierać, dobra. Bardzo dobrze, że zbierasz w sumie, ale... Myślę, że trzeba lecieć dalej chyba. Już chyba wszystko przeszukałem. Gdzie ty jesteś w ogóle? Ja bym powiedział, żebyś poszedł za mną. Żeby ci nie zgubić mimo wszystko. Gdzie on kurka jest? Zgubiłem go. Zgubiłem Kelvina. No świetnie. Dobra, w ogóle tutaj mam mapę też pokazaną, taką minimapę. Czy ja mam w ogóle całą mapę? Nie. I mam po prostu minimapę. Pokazaną tak mniej więcej. Aha, TK to jest on chyba. Coś czuję. O, dobrze, dobrze, że jest pokazany on. Poczekaj, kolego. Podążaj za mną po prostu. Myślę, że wystarczy na razie mi patyczków. Będę miał na jakieś różne rzeczy. A idziemy się przejść, poszukać jakichś rzeczy, trochę pozwiedzać tutaj w sumie, ten lasik. Nie wiem, czy to jest dosłownie taki sam, czy jakiś inny to jest las, czy taki sam, ale zmieniony. Bo trochę czasu minęło. Jeszcze nie mam, nie wiem, czy to nie wiem, jak to jest właśnie. Pakiet awaryjny. Jaki pakiet awaryjny to? Otwórz. Kliknij zębatkę, dobra. Otwórz. Jakieś rzeczy dostanę? A, dostałem siekierę, dobrze. Siekierę, przewodnik, zapalniczkę i nadajnik GPS. Okej, czyli mam mapę, powiedzmy. Na to wychodzi, no nie? Przewodnik. Pewnie pod jakimś przyciskiem pewnie jest. Pewnie B czy coś. Namiot. Mogę rozłożyć namiot. Namiot. Przyłożyć to i dać patyki? Chyba nie do zaawansowanych. Jak to postawić schemat tego? A? Nie rozumiem czegoś jeszcze? Pokazywało, żeby coś położyć. Chyba to? Plandeka, okej, wypuszczasz. Ja mam to... Czy to jest budowanie w 3D dosłownie? Nie już takie schematy? Dobra, to jest kozak. Okej, to jest fajne. To mi się podoba bardzo ta zmiana. Teraz trzeba będzie teraz takie kurczę budowanie 3D jest fajne. Dobra. To były dwa patyki po obu stronach i wtedy... No. Mam.
O kurka, i mam zapis rzeczywiście. Dość proste jest do zrobienia na szczęście. Prostsze niż w pierwszej części, bo tam trzeba w ogóle trochę pościnać i tak dalej. Tak tu od razu pyk, postawisz i masz. Pewnie te plandeki nie są tak łatwo dostępne coś czuję. Kto mi tu łazi? Kurde. Daj mi szybko to. Mi zaraz coś zaatakuje tu. To czym ty jesteś? Do widzenia. Idź stąd. Ty kurczę. Wydaje się być nieprzyjazny, więc idź sobie stąd. O ty kurczę. Dziabnął mnie dziad. Już poszły mi stąd. Co by mi tutaj... Coś czuję, że to raczej wioska jest w pobliżu, skoro tutaj są. Gdzie mi tu niszczysz? Kurczę. Nie ma niszczenia. Więcej was tu nie było? Kurka. Wow! Ale skoczył. No nieźle. I co się stało? Stanie jak teraz z tego mnie złapali? Także mi wtedy do jaskini wcześniej dawało, jak mnie złapali. O. Dobra. Daj mi stąd uciek, ja uciekam stąd. Czyli to nie jest takie zbytnio dobre miejsce. To chodzi, dobra. O, rzeczywiście jest. Czemu tutaj się włączy to wykrzyknik? Jakiś, nie wiem. No, chyba, że się naciska jest M. No naciska mi nie działa. A, bo plecak muszę odzyskać. Gdzieś tu umarłem niby. W pobliżu. Tu masz mój plecak. Pokazuję, gdzie mam plecak nawet. What? Też jest nieciekawe. Chyba że ja rzeczywiście tam muszę, tam gdzie... Aha, czy oni zabrali mój plecak. Myślałem, że będzie tam, gdzie tego, dobra. Chyba w ogóle nie wspomniałem na początku, że planuję maratonik w sumie z Sons of the Foresta, czyli będzie się pojawiać dzień po dniu. Przynajmniej w pierwszym tygodniu. Nie wiem jak dalej. Ale no zaczniemy od maratonika, a dalej zobaczymy, no. Już kurczę, nie chcą mi dać spokoju. O, ale skaczą.
Aha, no i znowu dostałem. No muszę się stąd zabierać po prostu. Nie ma szans tutaj żyć. Także jestem tu z powrotem. Gdzie mi to w ogóle zapisało? Tu. Chyba nawet pierwszą śmiercią. Ja mogę to jakoś zabrać? Ja bym to zabrał i poszedł stąd, bo jednak plandeki drugiej nie mam. O właśnie. Plandekę. To wezmę, bo plandeki to akurat łatwo zdobyć. I ja stąd spierdzielam. Nie ma co tu siedzieć w sumie dłużej. Czyli oni tutaj po prostu przychodzą i mnie zabijają. Mają blisko wioskę. No to sorry, ale... Czy jest jakiś pojazd, do którego mogę wsiąść dosłownie? Wózek golfowy. Oj, mam mapkę tutaj pokazaną. A gdzie jest Kelvin? Gdzie on się zapodział? Ale fajnie, tu są pojazdy, tak można sobie szybciej się przemieszczać i pewnie mogę sobie też rozwalić ten pojazd. Jak będę we wszystko wjeżdżał albo się zaklinuję. Tak jak teraz. Okej. Dobra. Straciłem jedyny pojazd. No dobra. A nie, mogę też go zawsze zrzucić. Dobra, jestem trochę kinda dalej od tamtego miejsca. Tak fajnie przy wodospadzie, tak. No, myślę, że to będzie lepsze miejsce. Żeby się chociaż chwilowo osiedlić. Dobra. Weź to. Gdzieś postaram się to położyć. Chyba nie mogę tu nigdzie? Nie, no tak fajnie było przy wodospadzie sobie tak. No fajnie, ale chyba muszę pościnać trochę tych rzeczy niepotrzebnych. Rozwalać. Trzeba tu skosić, że tak powiem. No sorry, przeszkadzacie mi. Jeszcze trochę liści wstałem do sana. Żebym się tutaj patrzę. Może zaraz ci dam zadanie, jeżeli tego. O, jest teraz mapa. Teraz mnie zaciąłem. Znajdź drużynę B, znajdź rodzinę półtonów. Okej. Jakiś obraz nadajnika. A, mogę sobie oddalić, przybliżyć. A, i mam jakieś rzeczywiście znaczniki. Pewnie znacznik jaskini jest tam niedaleko. Zakładam. Dobra.
Na razie sobie wystawię to, żeby mieć w bezpiecznym miejscu po prostu, no. Zakładam, że już tutaj jest raczej safe. Się pobawię trochę, bo tutaj można jakieś inne rzeczy też budować. Jeszcze nie popatrzyłem, zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że tutaj nie powinni przychodzić, a przynajmniej nie tak często. Przychodzić to pewnie będą przychodzić co jakiś czas, ale nie tak często jak koło wioski. Dobra. O, to właśnie. Tutaj oprócz tego jest małe ognisko. O, złamać patyk na tyle części i podpalić. Wzmocniony ogień. To trochę bardziej trzeba pokombinować. Wzmocniony ogień to będzie na stałe ten ogień. Ognisko. Okej, stojąca pochodnia. Ale to będzie fajna zabawa z tym rzeczywiście. Tym budowaniem 3D. To była podłoga. Położyć. Później na pół. I te połówki kłaść i mam podłogę. I mogę sobie dosłownie dom ręcznie zbudować. Kurka. To będzie niezłe. Naprawdę. Stopień. Kurka. No dobra. Link, chcesz zadanie? Może coś ci dam. Czekaj. Co ja ci mogę dać w sumie? To bądź, wybuduj ognisko. Ty możesz to sobie mi też wybudować. Ale nie, ja chcę sam spróbować wybudować. Utrzymaj bazę? Pewnie będziesz pilnował tu. Oczyść 5 metrów. A, możesz oczyszczać tak jak ja. Weź ubranie, podążaj za mną, zdobądź. Co możesz zdobyć? Głazy, kamienie, bale, ryby? Ale dobra. I upuść tutaj. A możesz tutaj upuszczać nawet, niech będzie. Jesteś w stanie mi załatwić ryby? Nie wiem, czy potrzebowałbyś narzędzi może. Na logikę byś potrzebował pewnie. Dziękuję. Ale może złapiesz ręcznie. Takowe. I co? A, przygotowuję się, żeby złapać jakąś tutaj. Okej. Dobra, to możesz próbować coś zdobyć. O. Oczywiście.
Mało się patyki i podpalić. O, i jest rzeczywiście, mam ognisko. O, jest, drzewo się podpala? A, to się podpala, okej. Dobra, i teraz mogę tą rybę jakoś usmażyć. Sobie, o. Mogę coś dorzucić, żeby to się dobrze paliło. Już? A, nie mogę jeść po prostu surową. Jest surowa jeszcze. Aha. Tam, że będę mógł dopiero jak tego. No dobra. A ty nie jesteś głodny? Kelvin. Nic nie mówisz? Średnio wiem, czy jesteś głodny. Dobra. Będzie pewnie widać po prostu wizualnie, czy jest gotowa, czy nie. No dobrze, myślę, że jak to pierwszy raz wystarczy chyba na dzisiaj. Także co, jak wam się spodobał odcinek, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco z cotygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.